Jurek Owsiak w Radiu ZET w przededniu 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzień dobry, Jurku.
Dzień dobry, witam.
Jak forma?
Bardzo dobra forma, jutro ruszamy, więc forma musi być. Tak, forma jest dobra.
No, głos ci będzie bardzo, bardzo potrzebny. Dopiero w poniedziałek będziesz zachrypnięty jak <laughs> zwykle od tych prawie 30 lat. A co w tym roku najbardziej cię zaskoczyło? Jaki przedmiot, jaka usługa na licytacjach?
No nie będę ukrywał, że replika medalu Olgi Tokarczuk, która dosłownie tuż po otrzymaniu Nagrody Nobla zawiadomiła nas, że otrzymamy medal. Myśmy tak troszeczkę się zdziwili, jak to medal? Czy to jest w ogóle rzecz, którą trzeba mieć ze sobą dla siebie. Ale szybko nam wyjaśniono. Każdy noblista ma prawo do 3 replik i tą pierwszą replikę Olga już następnego dnia, czy tam 2 dni później, zmęczona, mega zmęczona, weszła na drugie piętro do nas, do fundacji, aby nagrać krótki film i aby nam przekazać tą replikę medalu. Gościliśmy ją wcześniej na naszym festiwalu, jeszcze wtedy nie była noblistką, trzymaliśmy kciuki za to. To jest właśnie ta rzecz taka wręcz historyczna, wręcz niebywała. Ale także chciałem wszystkim przypomnieć, że już jest licytowana, jutro będziemy o tym mówili dużo, będziemy pokazywali rękopis Ildefonsa Gałczyńskiego, Zaczarowana dorożka, którą od pani Kiry Gałczyńskiej otrzymaliśmy, jego córki, na podłym papierze, takim żółtawym, złym, grubym. I pytamy pani Kiry, z dwóch stron zapisany, a tata nie mógł tego napisać na osobnej kartce, z dwóch stron, tak to ciężko wyeksponować. Tata dostawał dwie ryzy w PRL-u przydziałowe, więc dbał o każdy centymetr kwadratowy tego papieru. To są takie wręcz dla nas dzieła sztuki i bardzo liczymy na to, że te licytacje skończą się w sposób niebywały. To są zaskakujące rzeczy, jak <clears throat> w ogóle to, że ludzie grają. 1760 sztabów, czyli jeszcze więcej niż było rok temu. Powiem ci, że pewnie, że mieliśmy gdzieś tam zakodowane z tyłu głowy to, co się wydarzyło rok temu. I także zadawaliśmy sobie pytanie, jak ludzie będą reagowali, jak ludzie będą chcieli z nami grać. Chcą jeszcze bardziej grać, jeszcze chcą z nami być bardziej, więcej. 100 sztabów na całym świecie. To także pokazuje, że Polacy są razem z nami. To jest najbardziej zaskakujące, miłe i serdeczne.
No i symbol Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a więc złote serduszka. Radio ZET będzie również licytować jedno serduszko z numerem 30, no bo 30 Zetki, no to urodzinowo, tak? Mamy takie serduszko teraz ze sobą, ale może je mieć ktoś z was, więc słuchajcie uważnie, licytujemy także dzisiaj, a w sumie tych serduszek jest?
100 sztuk, numer 13, numer zawsze zostaje u nas. Waży 4,5 grama, jest wybite przez Mennicę Polską. Jest absolutnie pięknym wyrobem jubilerskim, ma szpileczkę, więc możemy sobie to wpiąć. Licytujcie, bo to są pojedyncze sztuki. Każda ma wybity Z tyłu takie bardzo małe hasło, aktualne, ma swój numer, ma certyfikat bardzo piękny, w związku z tym to jest jedyna taka rzecz na świecie.
Jakie są najważniejsze zakupy z poprzedniego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy? No bo kwota, którą udało się zebrać, była rekordowa, także licząc rok do roku, tak? Bo o 50 milionów więcej niż poprzednio, niż 2 lata temu.
I to zaskakuje bardzo. To jest coś takiego, co otwiera nam oczy ze zdumienia. 176 milionów złotych. Ogromna, ogromna suma dla nas, dla naszej fundacji ogromna, ponieważ możemy się skupić tylko na zakupach sprzętu medycznego. To nie są pieniądze, które wydajemy na służbę zdrowia, na pensje, na łatanie, na remonty. To są pieniądze, gdzie tylko i wyłącznie kupujemy to, o czym wcześniej mówimy, czyli że musimy spełnić wszystkie nasze wcześniejsze obietnice czy propozycje. Najbardziej zapamiętanym urządzeniem, ale takim no, z najwyższej półki, był tomograf komputerowy, który się pojawił w Poznaniu. Takich tomografów kupiliśmy 13 i to był tomograf najnowocześniejszy, jaki jest obecnie na świecie. Wcześniej firma zamontowała dwa w Sztokholmie, w Teksasie, dosłownie chwilę wcześniej. Ten tomograf przekazywaliśmy półtora miesiąca temu. Tomograf następny się pokazał w Poznaniu, zaraz będzie w Gdańsku. Wiesz, na czym to polega cała sztuka? Że kiedy dziecko ma mieć zrobiony tomograf komputerowy, do tej pory trwało to kilkadziesiąt minut. Teraz takie badanie trwa, uwaga, 1/20 sekundy. A więc dziecko wjeżdża, przychodzi do przepięknego pomieszczenia kolorowego, gdzie jest kapitan, gdzie jest bezludna wyspa, gdzie są fale morskie.
To jest skan po prostu, ciach i już.
Dziecko ma się położyć i przez tą 1/20 sekundy się nie poruszyć. Może oddychać. Dwie lampy powodują, że to tak szybko trwa. Jest 4 razy mniej takiego, powiem kolokwialnie, siania złej energii i mamy badanie. Jeżeli trwa sekundę, to ekipa mówi, no niestety trwa to długo. Sekunda, co to się dzieje? Wtedy jest właśnie taki dzwoneczek i mówi, to trwa aż sekundę. Jesteśmy tak dumni z tego, że kupujemy sprzęt z najwyższej półki, najbardziej aktualny, że nie musimy się skupiać i nigdy nie kupujemy sprzętu na gwizdek, bo komuś się zepsuł. Mówimy, to nie ten adres. Nasz adres to jest diagnostyka. To jest to, co mówimy, że diagnostyka kosztuje. Taki tomograf kosztuje na rynku 10 milionów złotych. My nie za taką sumę go kupujemy, dużo taniej. Cena jest zawsze tajemnicą, ale cieszymy się, że możemy to realizować, że takich tomografów będzie 13, że pokazuje, że ty jako mama czy jako rodzic jedziesz z dzieckiem, ta diagnostyka jest natychmiastowa, szybka, zdecydowanie trafna. To leczenie można rozpocząć celowane natychmiast. I to jest sukces orkiestry od 28 lat. Czyli nie budowanie, nie odnawianie, tylko stawianie na najwyższy pułap, na najwyższą półkę.
A sądziłeś, Jurku, kiedykolwiek, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy będzie wymieniać sprzęt, który sama już kiedyś kupiła? Co to mówi o stanie służby zdrowia?
Kiedyś nie, ale do tego doszło i jakby nie ukrywamy tego i o tym mówimy. Tegoroczny finał Ten jutro, który przeleci przez całą Polskę i przez cały świat. Mówi o tym, że chcemy, wyraźnie mówiłem, podtrzymać najwyższe standardy sprzętu medycznego. Na czym to polega? Że ten sprzęt, który kupiliśmy kilkanaście lat temu, on się zużywa. Chcemy, aby sale zabiegowe, operacyjne pracowały na najlepszym sprzęcie, więc trzeba go natychmiast wymienić. Tak, to jest nasz sprzęt. Kiedyś myśleliśmy, że my pokażemy drogę i pędzimy gdzieś dalej i mówimy o czymś zupełnie nowym. Tak się nie stało. Ja o tym mówię otwarcie jako reprezentant Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To nie są moje prywatne słowa, prywatna opinia, tylko opinia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. System się zawalił. System jest w ruinie. Jeżeli o tym jeszcze nie wiemy, albo nie dochodzi to do nas, to z dwóch powodów. Pierwszy powód to jest, że bardzo wielu Polaków jest ubezpieczonych, także prywatnych, w prywatnych instytucjach, gdzie też się robi ciasno bardzo. Drugi powód, że nie korzystamy ze służby zdrowia i wydaje nam się, że skoro nie muszę korzystać, to nie znam, jak ona funkcjonuje. A funkcjonuje fatalnie, czyli z kolejkami, które przesuwają się już na kilkuletnie, kilkuletnie terminy. Zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci, kiedy te badania i leczenie trzeba rozpocząć natychmiast. Spotykamy się z listami, które są skierowane do fundacji. Badanie mojego dziecka będzie możliwe za kilkanaście miesięcy. Jest to nieprawdopodobne. W związku z tym mówimy o tym. System się zawalił. System, w którym brakuje 60 tysięcy lekarzy i 100 tysięcy pielęgniarek. Są to dane oficjalne i to także mówi o tym, że może dojść do momentu, gdzie przy tych urządzeniach nie będzie kto miał stać, nie będzie kto miał pracować. Ten system nie da się naprawić jakimś jednym ruchem, nawet ogromną manną z nieba w postaci pieniędzy. Ci lekarze wyjechali, ten personel medyczny wyjechał. Jeżeli ktoś tego nie naprawia, to będą takie skutki jak w psychiatrii dziecięcej i młodzieżowej, którą się zajęliśmy, gdzie jest po prostu system zrujnowany, gdzie dochodzi do zamykania oddziałów. Planuje się, że w tym roku będzie zamkniętych 50 oddziałów położniczych. 1, 2, 3, to rozumiem. Demograficznie można powiedzieć, tu w tym rejonie się dużo mniej jest rodzi dzieci, więc zamykamy, tak jak jest ze szkołami. 50 to jest ruina systemu. Dlatego mówię o tym głośno i powinniśmy o tym głośno mówić. Media powinny o tym głośno mówić. Jestem zdziwiony, że nie słyszymy tutaj słów prawdy od ministra zdrowia. Chociażby jest jakieś uspokajanie, a my wiemy, leków nie ma, leki drożeją, kolejki nadal są bardzo długie. Proszę nie mówić nam, że tego nie ma. Ale optymistycznie znowu jest to, że wiedząc o tym, Lokujemy na sprzęt tam, gdzie szpitale dobrze pracują, gdzie szpitale mają plan na przyszłość. Pytamy się bardzo wyraźnie, czy ten oddział będzie funkcjonował. To są bardzo ważne pytania. Rozeznanie mamy bardzo dobre i zapewniam, że ten sprzęt idzie w te miejsca, które świetnie działają na dzień dzisiejszy.
Jurku, a ty nie myślałeś kiedykolwiek o tym, żeby zamiast wyposażać szpitale, które już istnieją, wybudować jedną wielką, ogromną placówkę fundacyjną i ją wyposażyć?
I to jest właśnie, mówimy o systemie i system jest czymś niezwykle trudnym. To jest tak, jak ludzie mówią, a nie mógłby pan zostać ministrem zdrowia? Nie, bo się na tym nie znam. Nie, bo fundacja nie zna się na tym i fundacja nigdy tego nie robiła, bo szpital to są ludzie, którzy pilnują parkingu, którzy pilnują recepcji, którzy są na oddziałach, to jest personel medyczny, to są lekarze, to są kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia, to na końcu jest dach, który także trzeba potem remontować. To jest cały system. Jeden szpital w 40-milionowym kraju, a jak później ustalić, kto ma do tego szpitala pierwszeństwo, a kto nie? No i widzisz, to są właśnie te sytuacje, dlatego wyraźnie mówimy, robimy to, na czym się dobrze znamy i co już dobrze wypracowaliśmy.
Nie wyobrażam sobie tych kolejek. <laughs>
Ale także odwiedzamy szpitale, bo ten sprzęt wręczamy, chociażby w Poznaniu ten tomograf komputerowy i widzimy super załogę, widzimy dyrekcję, która myśli także biznesowo, bo musi myśleć. Dyrektor nie musi być lekarzem, dyrektor ma być bardzo dobrym biznesmenem, który ma sobie dać radę z tym, żeby szpital w dzisiejszej rzeczywistości polskiej, finansowej oraz dzielenia pieniędzy mógł funkcjonować. Nie nadajemy się na budowniczych szpitali, nadajemy się na tych, którzy wyposażają te szpitale w bardzo dobry sprzęt.
Jurku, jak tak sobie pomyślisz o tych wszystkich, no już prawie 28 finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i o sobocie, czyli dniu, który poprzedza finał. Co jest twoją największą troską zazwyczaj w soboty? Czego jest coś, czego się zazwyczaj boisz?
Nie, jedna troska to, żebym poszedł jak najwcześniej spać, co się oczywiście nie udaje, bo trzeba potem rano wstać i samego rana już być w studio i tam ruszać. Sobota jest dla mnie także dniem <clears throat> zajęć, bo w sobotę biegniemy czy policie z cukrzycą. To już jest ten moment, w którym człowiek tym żyje. To nie jest tak, że jest to jakiś schemat. To absolutnie nigdy tak nie bywa. Kiedy rozmawiam z moimi przyjaciółmi, aktorami, mówię, słuchaj, no 300 spektakl. On mówi, ty wiesz, jak ja mam mrowienie na plecach przed pierwszym wejściem na scenę, bo to pierwsze wejście na scenę <clears throat> powie mi, kto tam siedzi, jakie jest napięcie, jakie są emocje. Nieraz są słabsze, nieraz są bardzo dobre i to jest niezwykle istotne. I nawet jeżeli to będzie 100. finał, to będzie to niezmiennie taka adrenalina, ten sam rodzaj nerwu, gdzie <clears throat> studio Przygasza światło, mówi mi pierwsze słowa.
Ten sam rodzaj nerwu takiego. Mhm.
Witamy was! I bach, orkiestra dęta zaczyna grać, a my pokazujemy to studio, które jest co roku zwariowane, szalone, świetnie wykonane. Robimy rzeczy, w których moglibyśmy następnego dnia zrobić wręczenie Oscarów. Mamy tak piękne elementy tej całej technologii, techniki, z których jesteśmy dumni. Powstaje to w Polsce, nikogo nie wynajmujemy ze świata. To my to robimy, nie wynajmujemy żadnej firmy, to robi fundacja, która ma podwykonawców, ale to jest nasz projekt, to jest nasz plan, że jeżeli to gdzieś w świat pójdzie, to nie jest to Akademia ku czci. Jest to miejsce, w którym każdy może wejść i nagle widzi, ła, co się tutaj dzieje, ci ludzie są żywi. To nie jest scenariusz, który za pomocą kogoś to trzyma w ręku. Uwaga, teraz się wszyscy śmiejemy. To nie jest takie miejsce. Od początku finał jest właśnie tym miejscem radości i cieszymy się bardzo, że ta radość i celebrowanie tej radości także zwyciężyło w tym roku. Był taki moment, kiedy bardzo wiele osób nas pytało o to, co się wydarzyło w zeszłym roku, o ten moment bardzo tragiczny. Oczywiście, że on jest w nas. Oczywiście, żeśmy to bardzo przeżyli.
No, finał Wielkiej Orkiestry został w jakiś sposób naznaczony, Jurku, jednak tą tragedią.
Bardzo mocno. Naznaczony nie ma w ogóle o czym mówić.
A udało się przekuć to na coś jednak dobrego?
Właśnie dało się, bo <clears throat> kiedy rozmawialiśmy kilka tygodni z Magdą, z panią Magdą, żoną Pawła, oboje mieliśmy ten sam kierunek swoich myśli. Celebrujemy zwycięstwo, celebrujemy nie tragedię, tylko <clears throat> zwycięstwo. Celebrujemy to, że jesteśmy razem. Celebrujemy to, że ten finał zakończył się nieprawdopodobnym akcentem <clears throat> puszki pana prezydenta, tej ostatniej, że została rozliczona, że ten sprzęt pracuje, że to wszystko trafiło <clears throat> w te miejsca, o których od początku <clears throat> mówiliśmy. Mówimy o celebrowaniu radości. Szanowni Państwo, nie uwierzycie, sięgam po szklankę wody.
Czyżbyś już zachrypł? Nie wierzę, jeszcze nie.
<clears throat> Biorę łyk. Jeżeli później Państwo będziecie mówili, stracił głos, proszę sobie przypomnieć tę rozmowę, ale już głos wrócił cudownie, <clears throat> czyli wystarczy napić się wody, absolutnie czystej, krystalicznej wody, tylko taka u was jest.
Będzie przeze mnie.
Ale wracając do tematu, celebrujemy właśnie zwycięstwo, celebrujemy radość, solidarność ludzką i Magda, która ma ogromne wsparcie w postaci swoich dwóch córek, ich się radziła, z nimi rozmawiała, chce też zbierać pieniądze i będzie z nami zbierała, będzie razem. Fundacja nigdy nie była powodem do żadnej nienawiści. To był jednostkowy ruch, jednostkowa jakaś straszna rzecz utkwiona w głowie tego szaleńca, ale to nie orkiestra. 1760 zdarzeń pokazuje, że chcemy grać. Rok temu jeden sztab w Australii, w tym roku 3, które będą grały dla Australijczyków, bo tak powiedzieliśmy, bo tak chcemy, żeby tak było. Ta solidarność jest najważniejsza i ją będziemy celebrowali, o niej będziemy mówili. Polakom jest to niezwykle potrzebne.
A kiedy myślisz o sobie przez ten ostatni rok, To stałeś się silniejszy, no bo w pierwszym odruchu jednak zrezygnowałeś z kierowania fundacją. Potem ludzie nie pozwolili ci odejść, więc wróciłeś. Jesteś osłabiony czy silniejszy?
I to, i to, bo oczywiście jestem dorosłym bardzo mężczyzną, Polakiem, który ma na karku już dwie szóstki i Polakiem, który patrzy przez taki ogół naszego życia Polaków w ciągu tych 66 lat. A więc to wszystko, co w naszej historii się wydarzyło, niezwykle dynamicznego. Nie ma chyba drugiego takiego kraju na świecie, gdzie tak dużo rzeczy nie działoby się w kraju bardzo dzielnych ludzi, ale także ludzi, którzy z jakąś nieprawdopodobną umiejętnością potrafią to też zdyskredytować, potrafią porzucić te najpiękniejsze cechy, o których także mówiono, mówiąc o Polakach. I to wszystko i osłabia, i wzmacnia. A więc dla mnie to, co się dzieje w Polsce, bywa momentami bolesne. Przeżywam to na swój sposób. Nie mogę się pogodzić, że noblistka ma propozycję, żeby znalazła czas i zapukała do pana ministra kultury, który może będzie miał czas ją przyjąć.
Powinna być podjęta obiadem u prezydenta i witana w Sejmie.
To nie są moje standardy. To nie są absolutnie moje standardy. Moje standardy są skierowane do noszenia w ogóle na rękach tych wszystkich, którzy reprezentują Polskę jak najpiękniej. Sportowców, ludzi, którzy robią filmy, którzy robią teatry, którzy żyją kulturą, którzy są podziwiani na świecie. To są dla mnie bohaterzy. Absolutnie. To wzmacnia, a też codzienność osłabia. To się bardzo wszystko miesza, ale myślę, że na samym końcu według tego powiedzenia, co nie zabije, to wzmocni. To także daje totalne nowe doświadczenie. I z takim doświadczeniem będę jutro ludzi witał i będę miał tak oczy otwarte, bo ja się też tam dobrze bawię. To byłoby najgorsze, gdyby to było tak urzędowo, muszę pójść i tą ceremonię mieć za sobą. Ja się tam świetnie bawię. Tam my biuro zamykamy na 4 spusty. Tam jesteśmy wszyscy ze swoimi dziećmi naszych pracowników, z wnuczkami. Tam jesteśmy rodzinnie. My się też dobrze bawimy, tak jak na festiwalu. Jeżeli to miałoby być inaczej, no to po co to robić? My to robimy sami od siebie. Wyczekujemy, patrzymy, komentujemy, dyskutujemy. Chcemy coś zjeść, ale patrzymy, jak to? Przecież jeszcze przed chwilą tutaj była pizza, już jej nie ma. No dobra, no to jest ileś godzin zbudowania czegoś niezwykle żywego. Dziennikarze, którzy do nas przyjeżdżają ze świata, po chwili już mówią, W ogóle mnie nie interesuje, co się tu dzieje, ja tylko patrzę, ja łapię obrazki, bo dla mnie są to oba obrazki niesamowite. Ludzie z miasta wchodzą, wychodzą. Ja myślałem, że tu macie klientelę taką, która mieszka w hotelu i jest publicznością taką grającą, wychodzącą, nauczoną. A ja tu widzę, że tu ludzie z miasta, bach, ciach, tu jest jakiś przez cały czas ruch. Ten kolor chcemy utrzymać, bo jest to kolor naturalny, polski. Nikt tego nie reżyseruje. To nie jest Akademia ku czci. Oby tak nigdy nie było. Jeżeli są te zasady, przy których się bawimy, to jutro nas czeka tak piękny kolejny dzień, 28. Zaledwie 28 raz gramy, a jest za nami na dzień dzisiejszy miliard 100 czy 126 milionów złotych rozliczonych. No suma w ogóle niebagatelna, w ogóle niewyobrażalna. Nawet nie wiem, czy ona by się zmieściła w tym studio, te pieniądze, czy nie. Nie mam pojęcia, jak one wyglądają. Wirtualnie wiem, że są w banku, były, przeszły przez bank, za co kupiliśmy 62 tysiące urządzeń. To jest konkret. Dlatego ludzie z nami grają, bo to jest konkret, bo dotykają, bo widzą, bo to nie jest powiedzenie dużo, to nie jest powiedzenie nasz okręt płynie i chwali nasz kraj, dopóki maszty nie pękły i zawinął do portu i skończyło się propagowanie i mówienie o Polsce. A 100 sztabów na całym świecie, zaczynając od Australii, przez całą kulę ziemską, przez Zanzibar, wszędzie, to jest promocja Polski. To nie są nasze urzędy.
No to jest, wiesz, to jest żywe świadectwo.
To jest żywe świadectwo. To są lokalesi, którzy przychodzą, co by tu robić? O, jakie dobre ciasto. Pieróg? Chętnie zjem. A w co się bawicie? Na tym polega propagowanie Polski, mówienie o niej w jak najlepszych słowach.
No, pewnie 28 lat temu trudno było sobie wyobrazić, że to będzie światowe przedsięwzięcie wręcz, prawda?
W ogóle, w ogóle tego sobie nie wyobrażaliśmy.
A my tak od wielu, wielu lat rozmawiamy tuż przed finałem, praktycznie co roku. Powiedz, Jurek, zazwyczaj cię też pytam, co jest największą siłą Wielkiej Orkiestry, co jest miarą jej sukcesu. Jaka jest twoja refleksja 2020?
Miarą naszego sukcesu jest to, o czym powiedziałem wcześniej, dotykalność, czyli orkiestra to jest efekt. Orkiestra jest widoczna, orkiestra jest przy nas, kiedy się rodzi kolejny Polak i ma zbadany słuch, kiedy ma dosyć słabo przygotowany do wejścia w ten świat, bo jest wcześniakiem, natychmiast moc urządzeń podtrzymuje jego funkcje życiowe, że nie wspomnę o pięknych sześcioraczkach w Krakowie u pana profesora Lauterbacha w akademickim szpitalu, gdzie nasze urządzenia natychmiast pomagały oddychać wszystkim dzielnym sześcioraczkom. To jest ta rozmowa o konkretach. Kiedy zrobiliśmy badania, takie zawodowe badania, co wiecie na temat orkiestry? Okazało się, że bardzo dużo ludzi wie, że uczymy pierwszej pomocy, że właśnie mamy ten program badania słuchu, że jest to program narodowy, że organizujemy festiwal, w którym ludziom dziękujemy, że Propagujemy bardzo diagnostykę, że to jest coś, czyli ludzie wiedzą, że kobiety, które są chore na cukrzycę, mogą dostać od nas za darmo świetne pompy, które regulują glikemię, kiedy jest ciąża. I że to bardzo, bardzo, bardzo pomaga. Zasięg orkiestry w tych takich działaniach nie ginie. On jest, dużo czegoś, wiele czegoś. No coś tam robią, coś mi tam dzwoni, ale nie wiem konkretnie gdzie. To jest raz. Dwa. Mówimy bardzo ludzkim językiem, a więc jesteśmy dotykalni, jesteśmy także tacy życiowi. Ja mam swojego Facebooka, na którym zabieram głos, staram się nie we wszystkich sprawach, ale w bardzo ważnych sprawach mówić. Jeżeli ktoś zwalnia pana Riada Hajdara w szpitalu Białej Podlaskiej, to kiedy nam brakuje lekarzy, to żeby nawet Hajdar miał lat 100, ale chciał pracować, to powinien tam być, bo to jest najlepszy ośrodek neonatologii. I mówię wtedy o tym. I ludzie mówią, tak, to jest żywy organizm. Nie wszyscy mnie lubią za to, co ja piszę, ale to także pokazuje, że nie jesteśmy gdzieś schowani. Nie żyjemy w jakimś świecie oderwanym i mamy swoją ideę i tylko w niej siedzimy. Nie wiem, co się na świecie dzieje. Trzy, jesteśmy radośni. A więc ktoś, kto przychodzi na finał, mówi, to nie jest zbieranie pieniędzy za pomocą, może złego słowa użyję, ale to słowo mi tylko przychodzi do głowy, takiego szantażu. Zobaczcie to dziecko, takiego przymusu.
Przymusu.
Wiesz, no jeżeli nie dasz pieniędzy, to może się coś tutaj stać. Nie, my mówimy w drugą stronę. To ty siebie zadowol, to ty bądź radosny. My wiemy, co z tymi pieniędzmi zrobić. Nie chcemy ci pokazywać dzieci chorych. My wiemy, co z tym zrobić. Ty masz być zadowolony. A jeszcze później zapraszamy w lato na piękny koncert, gdzie mówimy, poczuj się dobrze. To teraz my tobie dziękujemy. Jesteśmy elementem polskiego krajobrazu, który na szczęście nie jest utkany z takich rzeczy, jak my robimy. Nie tak bardzo często. Kochamy Anię Dymną, kochamy Jankę Ochojską, cenimy sobie szlachetną paczkę, że takie rzeczy mają miejsce. I w badaniach to te organizacje są wymieniane. Ewa Błaszczyk, która zakłada budzika, wbrew wszelkim jakimś pomysłom, po co to robić? To są właśnie... To jest ta nowa Polska, tych 30 lat. Ludzi odważnych, z pomysłem, z czymś, żeby zrobić coś nietypowego, żeby dać siebie. I my to dajemy i dlatego Polacy lubią, cenią, są z nami. No i 28 lat konkretu. Nie mamy żadnych za sobą sytuacji, o których się mówi afera, o których się mówi niejasny. Jurek Owsiak jest mieszkańcem osiedla na Ursynowie, rozpoznawalnym, widzialnym. Nieraz może ktoś mówi, oj, chyba mnie za szybko minąłeś z samochodem, przepraszam, będę jeździł wolniej. I to wszystko. Tutaj się nic takiego nie dzieje. Mamy swoją audycję radiową, siedzimy w muzyce.
Żyjemy, żyjemy tym, co lubimy i co tworzy nasze życie.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest też taki specyficzny słownik pojęć. Oprócz siema, oprócz Owsiak jest jeszcze mnóstwo innych synonimów. Dla ciebie najważniejsze słowa obrazujące, określające orkiestrę to jakie słowa?
Oj, zdecydowanie. Gramy do końca świata jeden dzień dłużej i pamiętam, jak to pierwszy raz powiedziałem, to ktoś napisał, och, niech nie będzie bezczelny, to ktoś inny będzie decydował o tym, kiedy będzie koniec świata. Wtedy, kiedy to powiedzieliśmy, to było taka zbitka słowa. A dzisiaj, kiedy patrzymy, jak świat szaleje, co się dzieje, jeżeli chodzi o takie działania, jak się ludzie biorą za łby, to coraz częściej mówimy o tym końcu świata i o końcu świata, jeżeli chodzi o niedbałość o planetę i o końcu świata, kiedy mamy pana Rakietę, który tam gdzieś szaleje i kombinuje i wymyśla. Swoją drogą, drodzy słuchacze, 3 lata temu Pokojowa Nagroda Nobla poszła do organizacji, która właśnie miała monitorować i walczyć z tym, co pan Rakieta wymyśla sobie i jak terroryzuje świat. Nie mam zielonego pojęcia, co ta organizacja robi dzisiaj, ale pan Rakieta ma się dobrze. Za to organizacja ma się słabiej. To jest takie prowokacyjne wprowadzenie tego tematu, jak ktoś mówi, Pokojowa Nagroda Nobla dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nie, nigdy, ponieważ ludzie na świecie robią rzeczy naprawdę odważne. Nam nic nie kapie na głowę. My żyjemy sobie spokojnie. Ja się czuję, że żyję w wolnym kraju.
No ale co jakbyś dostał Nagrodę Nobla, to byś jej nie przyjął?
Absolutnie nic. Nie, to nie, to raz, że nie ja, ale miałbym z tym problem. Miałbym z tym problem, ponieważ kto dostał w tym roku Nagrodę Pokojową Nobla, a kto dostał w zeszłym roku? Wydaje mi się, że zaczynają się te rzeczy bardzo deprecjonować. Dostał kiedyś pan prezydent Obama, nie robiąc nic, po prostu na początek, tak, na start.
Na start.
W związku z tym to także są ważne, ważne rzeczy. Miejmy to w sobie, mówmy o tym <clears throat> i mówmy o planecie. Staramy się zamieść po sobie na festiwalu. Staramy się prowadzić zasady, które są ważne i tak samo będziemy o tym mówili podczas finału. Jutro będziemy dużo o tym mówili, że dbajmy o planetę tak, jak potrafimy najlepiej. Nie może pod przymusem, nie wprowadzajmy też nagłych zdarzeń, bo one są trudne do zrealizowania, ale dbajmy o nią.
No i światełko do nieba też nie będzie głośne i
O, będzie lightowe, będzie cichutkie, będzie ładne, będzie takie rock'n'rollowe. Dużo ognia, świetne show.
świetlne show ma być.
Jak ktoś lubi zespół Rammstein, no to coś takiego właśnie mu zaprezentujemy. Nie będzie cicho muzycznie, ale za to nie będzie żadnych strzałów w niebo.
Czego w sobotę tuż przed wielkim finałem życzyć Jurkowi Owsiakowi i całej orkiestrze.
Żeby jutro była pogoda dla nas piękna i łaskawa, wszystko wskazuje na to, że tak będzie.
Ma być, tak.
<clears throat> My, Polacy, jesteśmy razem, co się nazywa solidarność, co się nazywa taka radość, że jesteśmy razem. Budujmy to, bądźmy ze sobą. Spoglądajmy w telewizję, będzie bardzo dużo różnych transmisji, na internecie będzie bardzo dużo transmisji, ale jeżeli miałbym wam czego życzyć na cały rok, to zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, bo dzisiaj o tym mówiliśmy i oby ono było razem z wami, bo na temat zdrowia to mógłbym tutaj długo mówić, bo jak jesteśmy zdrowi, to jesteśmy też pomysłowi, to także dbamy o ten nasz kraj, potrafimy go budować. Jestem zachwycony, jak się Polska zmieniła, jak Polska pięknie wygląda, jak Polska z tych krzywych chodników 28 lat temu, kiedy robiliśmy pierwszy finał, z tej szarzyzny, z tego ortalionowego bycia Polaków, zmieniliśmy się w ładnych ludzi, uśmiechniętych, w ludzi tych, mówię, którzy z tego życia korzystają pełnią parą, taką pozytywną i w piękną architekturę, w piękne pomysły, w piękne realizowanie. Oby to wszystko nam się układało jak najlepiej, oby politycy zajmowali się jak najlepiej naszymi pieniędzmi, naszymi podatkami i nie próbowali nam układać oprócz tego naszego życia prywatnego bez względu na opcje, na pomysły. My wiemy, jak to robić najlepiej, więc bądźmy radośni i ten nowy rok niech będzie zapowiedzią, że jesteśmy ze sobą solidarni. To jest bardzo ważne słowo.
No i temu, kto nie chce się włączyć z różnych powodów, mówisz?
Niech nie przeszkadza. Mamy naprawdę tyle kanałów telewizyjnych i radiowych. Jest co oglądać, jest co słuchać. Bądźcie z Radiem ZET, bo tutaj będą naprawdę aktualne wiadomości i będzie dużo informacji na temat dzisiejszego jeszcze dnia, <clears throat> a zwłaszcza jutrzejszego, za co bardzo dziękuję.
No i oczywiście licytacja Złotego Serduszka, niebawem szczegóły. Dziękuję bardzo. Jurek Owsiak był gościem Radia ZET.
Dziękuję bardzo, cześć, siema.